Pewnego dnia Ferdek wychodzi do toalety na korytarzu i widzi rozwieszone taśmy. To Marian, Helena i Boczek kręcą film opowiadający o mężczyźnie, który kiedyś był kobietą. W dodatku ma poważną sklerozę.
Panie Borysek, pan żeś był kobietą?
Nie pamiętam. Wiem, że byłem piekarzem.
No widzi pan, no nie pamiętam, no.
Zdarza się nieszczęście, kiedy Borysek grał skok na bungee, nieszczęśliwie złamał nogę. Marian prosi Ferdka, aby w zastępstwo pozwolił wziąć babkę. Ferdek, Waldek i Boczek i Paździoch spotykają się w kuchni, aby porozmawiać. Dochodzą do wniosku, że dzisiejsze kino polskie jest beznadziejne. Postanawiają nakręcić własny film i urządzić galę filmową. Ale o czym właściwie ma być ten film? Urządzają burzę mózgów. Pierwszy na pomysł wpada Boczek. W roli głównej on i Ferdek wychodzi z propozycją zrobienia komedii o fabule następującej. Idzie se facet i je banana, następnie wyrzuca skórkę. Drugi idzie za nim i przewraca się. Pomysł Boczka jest beznadziejny, sąsiedzi się nie zgadzają. Następnym pomysłodawcą jest Ferdek. Proponuje zrobić coś fizjologiczno-religijnego. Ale Marian nie zgadza się, bo czuje wstręt do gadów.
Wąż to się kojarzy z falusem.
No właśnie, no właśnie dlatego pan się do tej roli idealnie nadaje.
On ma lepszy pomysł. Zaproponował coś mrożącego krew w żyłach. Mariola jako księżniczka, a on jako wampir Dracula. Kiepski protestuje i nie pozwala, żeby gryzł jego córkę.
Nie, no panie Paździoch, co pan? Erosoman pana jakiś czy co? Nie, ja w życiu nie pozwolę, żebyś pan swoimi zębiskami maltretował moje dziecko, panie.
W końcu swój projekt przedstawia Waldek, on i tatuś w roli głównej. Dwaj faceci kradną motor, jadą, jadą, aż kończy im się benzyna i wypadają do morza. Jednogłośnie wybierają pomysł Waldka. Po premierze filmu urządzona jest gala filmowa i zaproszeni zostali Kiepscy, Paździochowie, Boczek, Borysek oraz trzech redaktorów. Następuje rozdanie Oscarów. Nagrodę Złotego Cyca za najlepszy pomysł otrzymał Waldemar Kiepski. Nagrodę Złotego Boczka za najlepszego aktora dostał Arnold Boczek. Nagrodę Złotego Paździocha otrzymał Marian Paździoch. Nagrodę Złotego Ferdasa za całokształt otrzymuje Ferdynand Kiepski. Po zakończeniu gali udają się na górę. Na początku laureaci Oscarów odciskują ręce i stopy na betonie. Goście idą do mieszkania na poczęstunek, a bohaterowie przykleili się do płyt. Po dłuższym zastanowieniu dochodzą do wniosku, że ich film schodzi na dno. Aby redaktorzy nie wypili im całej wódki, wzywają pomocy.